To, co dzieje się wokół Daniela Martyniuka, wygląda jak scenariusz serialu, który co chwilę przechodzi w nową, jeszcze bardziej szaloną odsłonę. Afera za aferą, kryzys za kryzysem, skandale, które rozpalają internet. Aż nagle, bum, pojawia się ona. Danuta Martyniuk, milcząca od miesięcy. Matka, która przez lata trzymała nerwy na wodzy. Kobieta, która nie reagowała na medialne burze. Teraz po raz pierwszy publicznie mówi takie rzeczy o swoim synu, że ludzie przecierają oczy ze zdumienia. W programie Halo tu Polsat padły słowa, które mogą oznaczać przełom albo finał rodzinnego kryzysu. A to, co powiedziała, może kompletnie zmienić sposób, w jaki Polacy patrzą na Daniela Martyniuka. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Afera lotnicza. Skandal, który przeszedł wszystko. Pod koniec października Daniel znów odpalił, ale tym razem to nie była zwykła uliczna sprzeczka czy kolejny kontrowersyjny live. To było coś, czego jeszcze w Polsce nie widzieliśmy. Na pokładzie samolotu lecącego do Polski doszło do takiego chaosu, że pasażerowie opisywali sytuację jako scenę z koszmaru. Daniel miał być agresywny, miał krzyczeć na stewardessy, miał ignorować wszystkie polecenia, miał wprowadzić panikę wśród pasażerów. Załoga próbowała go uspokoić, ale sytuacja wymknęła się spod kontroli do tego stopnia, że piloci podjęli jedną z najrzadszych decyzji w lotnictwie pasażerskim – awaryjne lądowanie w Nicei. Kiedy koła samolotu dotknęły pasa, przy maszynie czekała już policja. Pasażerowie byli przerażeni, media w szoku, a internet eksplodował. Komentarze były bezlitosne. To jest dramat, nie skandal. On potrzebuje natychmiastowej pomocy. Sprawa jest poważniejsza, niż wszystkim się wydaje. Wszystko wskazywało na to, że Daniel przekroczył kolejną granicę. Drugi nagła zmiana obrazu, jakby ktoś go podmienił. I kiedy wydawało się, że to koniec, że nad imieniem Martyniuków nie da się już bardziej zgromadzić czarnych chmur, nagle internet obiega zupełnie inny obraz Daniela. Kilka dni po aferze lotniczej Daniel pojawia się na chrzcie swojego syna Floriana.
W garniturze spokojny, wyciszony, trzymający dziecko blisko partnerki. Zero agresji, zero chaosu, zero skandalu. Co najważniejsze, wcześniej mówił publicznie, że nie pojawi się na chrzcie, a jednak był. I to w takiej formie, że wiele osób nie dowierzało własnym oczom. Komentarze były kompletnie inne niż zwykle. Może wreszcie zrozumiał? Pierwszy raz widzę go tak spokojnego. Może rodzina pozwoli mu wrócić na właściwą drogę? I to był moment, gdy coś zaczęło się zmieniać. Widzowie, którzy dotąd tylko krytykowali, nagle poczuli sympatię, ciekawość, nadzieję. Jakby Daniel stał na granicy dwóch światów – skandalu i odkupienia. Danuta Martyniuk przerywa milczenie. Słowa, które wstrząsnęły Polską, i wtedy do gry wchodzi ona. Danuta Martyniuk. Przez lata komentowała wszystko rzadko, ostrożnie, półsłówkami, zawsze z dystansu. Ale tym razem nie. Tym razem to były słowa pełne emocji. Na antenie Polsatu padło pytanie, które elektryzowało wszystkich. Czy Daniel pojawi się na Wigilii z rodziną? Rodzina planuje dużą, uroczystą wigilię w domu pod Białowieżą. Mają się pojawić krewni, bliscy, aż 20 osób. Atmosfera pełna tradycji i rodzinnego ciepła. A Danuta powiedziała coś, co zatrzymało oddech wielu widzów. Znajdzie się, myślę, że się znajdzie. On bardzo lubi święta Bożego Narodzenia. Na pewno się znajdzie. Tak myślę, powiedziała wprost, z nadzieją i wzruszeniem. Jej twarz, jej ton, jej emocje to był jeden z najbardziej szczerych momentów w historii tej rodziny. Te słowa oznaczają jedno. Martyniukowie nie rezygnują z Daniela. Wierzą, że jeszcze wróci do rodziny. Nie zamykają przed nim drzwi. Dla wielu widzów było to szokiem, zwłaszcza po takich skandalach. Matka Daniela pokazała jednak, że mimo bólu i wstydu rodzina nie porzuca swoich. To była jedna z najbardziej emocjonalnych wypowiedzi Danuty w historii. Historia Daniela Martyniuka to sinusoida, której nikt już nie potrafi przewidzieć. Od awaryjnych lądowań, interwencji policji i medialnych burz, po rodzinne gesty, ciche pojednania i słowa matki pełne wiary, która mimo wszystko nadal wierzy, że jej syn wróci na dobrą drogę.
Czy święta będą dla Daniela momentem przełomu? Czy Danuta i Zenek zobaczą go przy wigilijnym stole? Czy to pierwszy krok do prawdziwej zmiany? A może kolejna cisza przed następną burzą? Przekonamy się już wkrótce. Jeśli chcesz wiedzieć, co wydarzy się dalej w tej dramatycznej historii, kliknij subskrypcję, zostaw łapkę i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić żadnej aktualizacji. To dopiero początek, a kolejne rozdziały mogą być jeszcze bardziej szokujące.
Nie zapomnij zasubskrybować.